Przymroziło dzisiaj troszkę, minus 3. W nocy pewnie będzie minus 10. Dlatego dzisiaj krótka, kilkukilometrowa trasa po mieście. No i ponownie czerwone. Rękawiczki ciepłe, ale i tak palce odczuwają minusową temperaturę. Podobnie też palce u nóg. Opuściłem osiedle Kapuściska i wjechałem na osiedle Wyżyny w Bydgoszczy. Fajna tutaj ścieżka jest. Taka normalna z asfaltu. Asfaltowa. Przepuszczamy pieszych. No i jedziemy dalej. Opuściłem już Wyżyny i będę zmierzał powoli do centrum Bydgoszczy. Aleja Jana Pawła II. Park centralny nieoświetlony. Ani jednej latarni. A tam będę jechał. No i dojechałem do hali sportowej Łuczniczka.
Chyba się tutaj jakaś impreza odbywa, bo tyle samochodów jest. To jest ta hala. Hala Łuczniczki. A tuż za nią lodowisko Torbyt i dwie wieże Mordoru. Po prawej Torbyt, a za nim dwie wieże Mordoru. Jeszcze dalej most uniwersytecki. To ten sam, co by się prawie rozwalił po kilku latach użytkowania. Błąd konstrukcyjny. I wielkie pylony mostu uniwersyteckiego. Podświetlone. Robią wrażenie. Temperatura spadła do -4. Masakra jakaś. Jednak ja to wolę lato i wiosnę. Nawet jeśli jest to lato deszczowe, tak jak w tego roku to było. Rzeka Brda. Dobra. Tutaj muszę rozgrzać ręce, bo mi zmarzły strasznie. I jeszcze jedno ujęcie tych wielkich pylonów mostu uniwersyteckiego, który niewiele brakowało, a parę lat temu by się zawalił. Po drugiej stronie słychać Ukraińców. Drą te mordy, że szkoda gadać. Zero kultury. Po prawej kościół bernardyński, a za nim ulica Bernardyńska. Piękny obiekt. I jeszcze jedno ujęcie od strony frontu. Kościół bernardyński w Bydgoszczy. No dobrze, trzeba zobaczyć, jak wygląda tegoroczny jarmark. A więc trzeba jechać na ulicę Mostową.
Jestem ponownie nad Brdą i pod mostem bernardyńskim jadę już na Stare Miasto. Kostka brukowa to nie najlepszy pomysł. Odbijam na chodnik. Przypominam, że po zmroku można jeździć rowerem po chodniku. Jak również wtedy, kiedy jest kiepska pogoda. Oczywiście trzeba zawsze ustąpić pieszym. No i pierwsze ozdoby świąteczne, miesiąc przed świętami. A tam za mostem jakieś wielkie koło, diabelski młyn. No i zabytkowe spichrze. No wyjeżdżaj, wyjeżdżaj. Ależ piękny pick-up. O, teraz ten. I kolejny. No jakieś szaleństwo tutaj jest. Dobra.
O Boże, co tutaj się dzieje? Cały most zapchany, raczej bym tamtędy nie przeszedł. Nie mówiąc już o przejechaniu rowerem. Zobaczcie, jak to wygląda z drugiej strony, od strony ulicy Portowej. Ja to jednak wolę spokojniejsze klimaty. Op. Dobra, niewiele brakowało. Swoją drogą ciekawe, co to ma wspólnego z narodzeniem Chrystusa Jezusa. Takie imprezy. Polacy się bawią, nieświadomi, że stracili swój własny kraj. Masakra jakaś. No, skoro mostem na Mostowej nie mogłem się przecisnąć, nawet nie próbowałem, to zrobiłem sobie objazd mostem bernardyńskim i wjadę na Portową. I znów pod mostem, tylko że po drugiej stronie Brdy.
Jest coraz zimniej. Nic nie jedzie, to ruszam dalej. Po prawej budynek Poczty Głównej. Tam kiedyś pracowałem 60 lat temu. No i dojechałem do ulicy Stary Port. Przepiękna kamienica. W oddali Diabelski Młyn. O, pracuje. No i bydgoski jarmark świąteczny. Nie sposób było przejść przez ten most dzisiaj niestety. Zrobiłem więc rundkę i dotarłem tutaj innym mostem. Po drugiej stronie rzeki Brda zabytkowe bydgoskie spichrze. No i nazwa naszego miasta. Piękna nasza Bydgoszcz. Znowu tutaj nie ma żadnej latarni. Oczywiście oszczędzanie energii. Tak to jest, jak się zrezygnowało z węgla, niestety. I wyboje straszne. Jestem po drugiej stronie Brdy, a tutaj wielkie pylony ponownie mostu uniwersyteckiego. Minus 4 stopnie Celsjusza. Temperatura przestała spadać. I mam nadzieję, że tak będzie do końca. Powoli będę wracał do domu. Dwie wieże Mordoru. A tutaj na nabrzeże można sobie skorzystać latem z tramwaju wodnego. Oj, co tutaj ja widzę? Nie skończyli jeszcze remontu nabrzeża. I chyba tutaj się nie przedostanę niestety. Chociaż może. Ulica Krakowska. Ładne kamienice.
No i dojeżdżam do ulicy Jagiellońskiej. Następnie w prawo. Tutaj zaraz będzie kładka, którą będę chciał się przedostać na drugi brzeg. I powoli będę się ewakuował do domu. Oto to, ta kładka jest. No, stamtąd przyjechałem. I jeszcze jedno ujęcie Brdy. Wielkie pylony mostu uniwersyteckiego. Dwie wieże Mordoru. I lodowisko Torbyt. O, to nawet ludzie sobie łyżwują, jak powiedziała kiedyś pani Wałęsa. Ale oni zasuwają na tych łyżwach. A ja jadę w tym kierunku. -4 się nadal utrzymuje. A ja już mam do domu jakieś 2, może 3 kilometry. Trzeba będzie się troszeczkę rozgrzać, bo niestety wszystko mi zamarzło. Nawet tyłek do siodełka przymarzł. Masakra jakaś. Ja to jednak wolę wiosnę i lato.